Nazywam się Ewa Wołyńska, jestem studentką piątego roku biologii i zapraszam Państwa w podróż po 8 oczkach wodnych w powiecie choszczeńskim. Oczka wodne to najczęściej płytkie zbiorniki o różnorodnej wielkości i różnorodna jest także ich trwałość, ponieważ wyróżniamy oczka wodne stałe i okresowe. Wiele oczek wodnych powstało z przyczyn naturalnych i tutaj wymienia się m.in. działanie lodowca czy podsiąki na obrzeżach jezior lub obniżanie się terenu, ale jedna z hipotez tłumacząca istnienie oczek wodnych zakłada, że powstały one przez zalanie kraterów po zrzutach bomb w czasie II wojny światowej. Oczka wodne stanowią zapomniane ostoje przyrody, ponieważ kryją w sobie niesamowite bogactwo gatunków należących zarówno do fauny, jak i flory. Bardzo często są to gatunki rzadkie, wymagające ochrony. Myślę, że są one godne naszej uwagi, ponieważ poza właśnie walorami estetycznymi są domem dla wielu cennych gatunków, które praktycznie w innym miejscu nie znalazłyby dla siebie odpowiednich warunków. Znajdujemy się niedaleko oczka wodnego w miejscowości Glezno. Oczko to jest określane przeze mnie jako modelowe, ponieważ woda jest w nim przez cały rok. Znajdziemy tutaj wiele gatunków roślin, m.in. rdest ziemnowodny. Jest to roślina, która posiada dwie formy życiowe, wodną i lądową. Tutaj mamy do czynienia z formą wodną, ponieważ, tak jak wcześniej wspomniałam, woda jest tutaj przez cały rok. Bardzo często rośliny, które występują w oczkach wodnych, muszą wykazywać pewną elastyczność na panujące w nich warunki. I taką rośliną właśnie jest rdest ziemnowodny, który posiada te dwie formy życiowe i w zależności od tego, czy woda w zbiorniku się znajduje, czy nie, potrafi on przeżyć i tam przetrwać. Oprócz niego znajdziemy tutaj rzęsę drobną, roślinę również bardzo odporną na wszelkie zanieczyszczenia, bo jeszcze wspomnę, że rdest ziemnowodny również jest w stanie przetrwać zanieczyszczenia nawet rtęcią czy ołowiem. Znajduje się tutaj również bardzo ciekawa roślina miododajna, sprowadzająca na te tereny mokradłowe wiele gatunków zapylaczy. Jest nią łączeń baldaszkowaty. Wytwarza on spore ilości nektaru, którymi właśnie wabi zapylacze. W Polsce jest to roślina pospolita.
Natomiast w wielu europejskich państwach, takich jak Norwegia, Chorwacja czy Szwajcaria, zaczął się wycofywać i ma status praktycznie krytycznie zagrożonego. Wydarzyło się tak, ponieważ dochodziło tam do masowych osuszeń mokradeł i ten gatunek po prostu zniknął. My w Polsce możemy się nim jeszcze na razie cieszyć, więc doceniajmy jego obecność tutaj. Myślę, że jest to na pewno ciekawy gatunek również pod względem estetycznym, ponieważ posiada dość okazały okwiat. Kolejne oczko znajduje się w okolicach miejscowości Choszczno i wykazuje ono bardzo już wysoki poziom zdegradowania. Pomału zaczyna zarastać pokrzywą i sitem, bo to są dwa główne gatunki, które odpowiedzialne są za zanikanie oczek. W tym oczku od dawna już nie było wody, ale i tak potrafi zaskoczyć nas ciekawymi gatunkami. Pojawia się tutaj na przykład wyczyniec czerwono-żółty, który należy do rodziny traw. Poza tym właśnie bardzo widać tutaj sit rozpierzchły i pokrzywę, o której wspomniałam. Przenikają też gatunki typowo ruderalne, na przykład dziki bez czarny, czy gatunki, które uciekły wręcz z ludzkich upraw, czyli na przykład gatunki jabłoni czy gruszki. Znajdujemy się teraz w już wyschniętym oczku wodnym niedaleko miejscowości Suliszewo. Oczko to niestety też już zaczyna mocno zarastać i przenikają tutaj również gatunki ruderalne. W tym przypadku jest to nowy gatunek psianka słodkogórz, który znajduje się tam, jest to gatunek krzewu, oraz przetacznik ożankowy, roślina już drobniejsza, dość pospolita, jednak w innym oczku wodnym nie została przez nas zidentyfikowana. Jest to drobna roślina o białych kwiatach. Też tutaj w tych oczkach wodnych skupiam się głównie na florze, a ich fauna jest równie bogata właśnie co flora. I w tym przypadku spotkaliśmy dwa gatunki ślimaków wodnych. Jest to zatoczek rogowy i błotniarka stawowa. Oba niestety już wyginęły, ponieważ nie ma tutaj wody, a są to gatunki, które potrzebują po prostu wody do życia. Błotniarka stawowa jest bioindykatorem, to znaczy jest bardzo wrażliwa na zmianę chemizmu wody i świadczy w pewnym stopniu o czystości tej wody w oczku.
Zobacz.
<laughs> Co mamy?
Ach, mamy muszelkę, dobrze. Ojej, czyli są.
Są, na pewno.
Jeszcze drugi gatunek, jakby się udało, to by było świetnie. Bo to jest ten zatoczek, a jeszcze błotniarka. Znajdujemy się w kolejnym oczku wodnym, także wyschniętym, niedaleko miejscowości Suliszewo. I w oczku tym znajdziemy wiele pospolitych gatunków, takich jak na przykład ostrożeń polny, który kończy już swój okres kwitnienia, ale jeszcze możemy spotkać jego kwiaty. Także komosę białą, ale ciekawym gatunkiem, którego nie spotkaliśmy w żadnym poprzednim oczku wodnym, jest niezapominajka darniowa, która stanowi hybrydę dwóch gatunków niezapominajek. Spotkamy tutaj również bardzo pospolitą komosę białą na przykład. Dawniej z powodu, że to oczko jest tak rozległe, musiało stanowić na pewno perłę wśród miejscowych oczek. Znajdujemy się w oczku wodnym niedaleko miejscowości Krzęcin. Oczko to także jest suche i dość mocno już zarośnięte, ale znajdują się tutaj bardzo ciekawe gatunki, m.in. wyczyniec czerwono-żółty czy kosaciec żółty, który niestety już skończył okres kwitnienia. Poza tym oczka wodne są domem dla wielu gatunków płazów. Jednym z nich jest kumak nizinny. Niestety w tym oczku już nie znajdzie domu, ponieważ nie ma tutaj wody, a jest to płaz niezwykle od wody uzależniony, ponieważ praktycznie całe życie spędza w wodzie i opuszcza zbiornik jedynie w okresie jesiennym, kiedy już musi zimować, lub gdy zbiornik wyschnie i wtedy właśnie też musi zmienić miejsce zamieszkania. Kumak nizinny też charakteryzuje się tym, że ma na brzuchu czerwone plamy i w momencie, kiedy zostanie przestraszony, to prezentuje tak zwany refleks kumaka, czyli przewraca się na grzbiet i prezentuje czerwone plamy, które oznaczają to, że jest jadowity. Chroni go to przed zjedzeniem też przez wiele drapieżników i praktycznie ma bardzo mało naturalnych wrogów, głównie są to zaskrońce. Obecnie liczebność kumaka nizinnego znacznie spada w związku z tym, że zanikają oczka wodne, które są jego głównym domem i możliwe, że niestety będzie to już niedługo gatunek zagrożony.
Oczko wodne niedaleko miejscowości Chłopowo. Sprowadza nas tutaj obecność starca błotnego, który jest gatunkiem rzadkim i jest to związane z tym, że nie radzi on sobie dobrze z konkurencją, nawet w obrębie własnej populacji, stąd jego populacje są zwykle mało liczne. Populacja tutaj w Chłopowie jest również dość niestabilna, ponieważ oczko zaczyna bardzo mocno zarastać i pojawiają się gatunki od niego zdecydowanie wyższe, które będą mu odbierać i światło, dostęp do światła, dostęp do wody i ogólnie zasobów środowiska. W związku z czym on również niedługo może zniknąć. Zwykle w okresie kwitnienia ma zawsze piękne żółte kwiaty, niestety już obecnie ten czas przeminął i możemy tylko tutaj zobaczyć jego już owoce. Oprócz starca błotnego oczka wodne sprowadzają do siebie wiele gatunków bezkręgowców, między innymi ważki. Ważki są najstarszymi owadami na Ziemi, są starsze praktycznie od dinozaurów. Charakteryzują się tym, że niestety, ale są strasznymi kanibalami i w momencie, gdy na przykład chcemy złapać kilka ważek i łapiemy je w siatkę, musimy zawsze pamiętać, żeby nie łączyć nigdy ważek ze sobą, ponieważ praktycznie mamy 100% pewności, że jedna drugą po prostu zje. Są świetnymi drapieżnikami, żyją od pół roku do 7 lat, ale większość życia spędzają w formie larwalnej pod wodą, również w formie bardzo drapieżnej, ponieważ bardzo często dorosłe ważki padają ofiarą młodych ważek, kiedy właśnie składają jaja, to larwa bardzo często poluje na te samice ważek i po prostu one w ten sposób giną. Znajdujemy się w oczku wodnym na odcinku dzielącym Krzęcin i Granowo. Oczko to też jest już całkowicie suche, ale nie pozbawione ciekawych gatunków, ponieważ spotkamy tutaj jaskra krążkolistnego, który podobnie jak rdest ziemnowodny charakteryzuje się bardzo szeroką amplitudą ekologiczną i potrafi przyjmować formę wodną i lądową. Forma wodna jest bardziej okazała, lądowa jest zdecydowanie mniejsza, ponieważ on potrafi rosnąć i na znacznych głębokościach, i na całkowitych płyciznach. Forma lądowa jest niewielka, praktycznie nie tak dostrzegalna właśnie jak wodna. Bardzo dużo jest tutaj pokrzywy, ale i ten gatunek może sprowadzić kolejne ciekawe gatunki, ponieważ sprowadza wiele gatunków owadów, między innymi motyla rusałkę pawik, która składa jaja na tej roślinie, a następnie z niej wykluwają się gąsienice i które typowo zjadają pokrzywy, więc gdyby teoretycznie pokrzywy zniknęły, to rusałka pawik również, ponieważ jest od niej całkowicie uzależniona. Oprócz tego na pokrzywach często można spotkać wojsiłkę pospolitą, która prowadzi też bardzo taki ciekawy tryb życia, ponieważ Wśród tych owadów znane są tak zwane dary ślubne, to znaczy samiec ofiaruje samicy martwego owada i w ten sposób dochodzi jakby do, można powiedzieć, zaślubin. Oprócz tego wojsiłki są ewolucyjnie bardzo stare, ponieważ od nich pochodzą współczesne pchły, natomiast wojsiłki bardzo dawno temu były pchłami dinozaurów i praktycznie bardzo słabo się od tego czasu zmieniły, więc stanowią też w pewnym sensie relikt wśród owadów.
Maar als je goed kijkt, dan vind je hem overal. Kijk, je hebt hem hier overal. Hij staat er gewoon tussen, hè? Hier nog een.
<laughs> Oczko wodne w Żeńsku ma bardziej charakter już bagienny, ale sprowadza nas tutaj bardzo rzadka turzyca, która znajduje się jedynie w 5 miejscach na Ziemi. Jedno z nich właśnie jest tutaj i jest to Carex wallacei, która stanowi hybrydę dwóch gatunków turzyc. Oprócz tego siedlisko to jest niezwykle też interesujące ze względu na to, że graniczy z siedliskiem leśnym i wiele gatunków leśnych tutaj przenika, między innymi narecznica samcza, która jest leśną paprocią i w dawnych czasach była nazywana po prostu leśną paprocią. Obecnie już tak troszeczkę się o niej zapomina, ale kiedyś w kulturze była bardzo ważna i między innymi wypychano nią na przykład materace czy poduszki, ponieważ, i to jest udowodnione naukowo, ona ma właściwości lecznicze i potrafi łagodzić bóle reumatyczne. Poza tym była też ceniona jako taka u nas już współczesna koniczynka czterolistna. To kiedyś właśnie dla ludzi było czymś takim narecznica samcza, zwana właśnie leśną paprocią, ponieważ wierzono, że ona przynosi szczęście, że odgania czarownice i złe moce i ogólnie jej obecność była pożądana i często ludzie cieszyli się, kiedy na przykład rosła wokół pół uprawnych, ponieważ wierzono, że ona dzięki niej plony będą większe. Oczka wodne, śledząc je, na pewno natkniemy się na żurawie. Żurawie, ich liczebność w ostatnich czasach wzrosła, ale też musimy o nie zadbać, ponieważ one głównie jednak znajdują się na polach uprawnych, a preferują bardziej właśnie szuwary, ponieważ tam zdobywają pokarm. Żurawie też od zawsze kojarzyły się z ludziom z jakimiś praktycznie mistycznymi rzeczami. Wierzono kiedyś, Słowianie wierzyli, że to właśnie żurawie przenoszą dusze wojowników do raju. Obecnie troszeczkę się o nich zapomina, a są to bardzo interesujące ptaki i myślę, że też powinniśmy dbać o oczka wodne ze względu na te piękne zwierzęta, które tutaj zamieszkują.